Witam kochani dwudziestego szóstego października, mamy dzisiaj czwartek i przepiękną, przepiękną energię. Zobaczcie, runa Sowillo. A więc kochani, dzisiaj śmiało do przodu. To, co zaplanowaliśmy, albo to, za co się zabierzemy, przyniesie sukces, zadowolenie. Otworzą się przed nami jakieś nowe możliwości, warto w nie wyruszyć, bo na końcu czeka nas zasłużone zwycięstwo, spełnienie, powodzenie, pozytywna realizacja. Przejdziemy jako zwycięzcy, mamy szansę otrzymać jakąś nagrodę, jakieś wyróżnienie. Najważniejsze, żeby iść śmiało do przodu, bo dzień nie jest dniem odpoczynku, leniuchowania, tylko śmiało i odważnie powinniśmy kroczyć naprzód, aczkolwiek rozważnie, tak, kochani? Więc <coughs> przepraszam. Największym doradcą dzisiaj będzie nasz wewnętrzny głos. Będziemy mieli takie poczucie przypływu sił. Będziemy, będzie nas pchało do przodu, żeby działać dość szybko, impulsywnie, a tu, tu runa Sowillo mówi, żeby rozważnie stawiać te kroki, tak? Żeby czerpać radość z tego, co posiadamy, bo towarzyszyć nam będzie powodzenie, będzie sprzyjał dzisiaj los. Tak naprawdę to jest nasz czas i warto iść śmiało do przodu, bo, bo uda się wszystko fajnie poukładać, fajnie to, co sobie zamierzyliśmy osiągnąć. Przy tym doskonałe samopoczucie, też nieoczekiwane przychody, kochani. Także no, zapowiada zwykle szczęście, pomyślność. Runa Sowillo tak naprawdę w każdym zadaniu, w każdej sytuacji. Więc no, jeżeli nawet wcześniej się o coś staraliście, dokładaliście wszelkich starań, pracowaliście nad czym, no to przyjdzie ten czas nagrody, wynagrodzenia. No, kochani, dzisiaj nasze działania, jeżeli podlegały jakimś zasadom, no to tutaj przyjdzie ta obfitość, to zadowolenie. Tutaj runa Sowillo mówi, że jeżeli pozwolimy zachować się rozsądnie, do każdej, jakby do każdej rzeczy będziemy podchodzić z taką rozsądnością, z cierpliwością, z spokojem, no to to runa tutaj Sowillo pozwoli nam na tą nagrodę, tak, żeby wszystko toczyło się w swoim takim naturalnym tempie, to mamy szansę, mamy szansę tutaj osiągnąć naprawdę to, co sobie zaplanowaliśmy.
Będzie ochraniała przed właśnie utratą energii, żebyśmy mieli tyle siły i determinacji, żeby pewne rzeczy podokańczać. Będzie też tutaj pozytywnie wpływała na nasze poczucie, samopoczucie, kochani. Będzie też działała bardzo motywująco, więc jakby nie ma dzisiaj czego się obawiać. Będziemy naprawdę szczęśliwi z tego, jak wygląda nasze życie. Będzie taka w nas odwaga, mądrość, ale też i, kochani, spryt, także warto z tego skorzystać. Przepiękne słoneczko, zobaczcie, jak bije i te, no jakby widać to za-, zadowolenie, to, to, że udało się, tak, że, że przeszliśmy przez to, co mieliśmy przejść jako zwycięzcy. Kochani, możemy dzisiaj wie-, poczuć taką wielką energię do tego, żeby zająć się czymś, co może było odkładane, poczuć takie właśnie zasłużone zwycięstwo, jak uda się już coś dopiąć, coś załatwić i z tego tytułu doświadczymy wiele radości i szczęścia, więc warto iść śmiało przed siebie dzisiaj, bo jest super dzień, mieć tą równowagę w sobie, balans i słuchać swojego wewnętrznego głosu, kochani. O tym mówi, o tym mówi Sowillo. Przecudna, przecudna dla nas dzisiaj energia, warto z tej energii skorzystać. Pegaz czterdzieści jeden, cztery jeden pięć. Otwórz swe serce na miłość i radość. No właśnie, przyjdzie jakaś radość, zadowolenie. No, przecudne są te karty, kochani. Bridget. Zachowaj ostrożność, przyjrzyj się dokładnie tej sytuacji, zanim podejmiesz dalsze kroki. Mhm. I magiczne syreny i delfiny. Pozytywna energia. Otaczaj się pozytywnymi ludźmi i sytuacjami, a unikaj negatywności. No właśnie, spójrzcie, jak pięknie ta żółć tutaj. Przecudnie. Otwórzcie się na to, co przyjdzie, na pozytywną energię. Otaczajcie się pozytywnymi ludźmi i sytuacjami. Unikajcie negatywności. Pamiętajcie o afirmacjach w czasie dokonanym. Przed nami już niedługo, dwudziestego ósmego pełnia. Pamiętajcie, żeby wysyłać intencje, tak jak już by się spełniły. Bądźcie wdzięczni każdego dnia, jak wygląda wasze życie, za każdą najmniejszą rzecz. A to pozytywne przyciąga pozytywne. No i ważne, aby mieć równowagę i balans w sobie, kochani. A więc uspokajajcie umysł, otwierajcie się na te pozytywne energie i z wiatrem realizujcie swoje marzenia, cele, idźcie śmiało do przodu. A dziś jest bardzo sprzyjająca energia dla nas. Wszystkiego dobrego. MiMeRuna.